Nie, słuchajcie, to jest zupełny przypadek, że ja jestem białe, a tu jest żółte i to się odnosi do jajek. Co mówić przy wielkanocnym stole, obserwując ten kanał. Chciałbym, żebyście to wiedzieli i nie powielali mitów. Podzieliłem to na punkty, zaczynamy. Jajka nie są bogato kaloryczne. Średnie jajko ma 85 kalorii, ale w zestawieniu na przykład z boczkiem czy z majonezem może się to komplikować. Dla przykładu łyżka majonezu ma 2 razy więcej kalorii niż samo jajko. Dlatego powinniśmy jeść całe jaja łącznie z żółtkiem, a nie żółtka wyrzucać. Co ciekawe, żółtko samo w sobie ma więcej białka niż białko. Białko ma dużo więcej wody. Jajka z ekologicznego chowu zwykle nie różnią się dużo wartościami odżywczymi do tych kupowanych na przykład z chowu klatkowego. Natomiast różnice widoczne są i w wyglądzie, i w zapachu. Zwykle te eko mają bardziej żółte żółtko, a to jest spowodowane przez większą zawartość karotenoidów, czyli takich barwników, którymi może być wzbogacana pasza. Żaden naturalny składnik nie będzie miał lepszego stosunku aminokwasowego niż w jajku. Nawet stawiana przez entuzjastów siłowni na piedestale pierś z kurczaka. Jest takim wzorcowym białkiem, który porównywane jest do innych pod względem zawartości aminokwasów. Takie białe skrętki występujące w jajku to chalaza. Nie ma się tym co przejmować, nie wyrzucamy tego. Jest to element służący do podtrzymywania żółtka i to może wskazywać na to, że jajko jest świeże. Odnośnie świeżości możemy je również wrzucić do wody i zobaczyć, czy opada. Jeśli jajko opada na dno, to znaczy, że jest świeże. Po rozbiciu im bardziej zwarte jest żółtko i nie rozpływa się białko, tym lepiej, tym jajko jest świeższe. To, co wzbudza największe kontrowersje, czyli cholesterol w jajku. Jajka zawierają cholesterol, natomiast jest to coś innego niż cholesterol we krwi i lipoproteiny, które wpływają na nasze zdrowie. To, że spożywamy cholesterol, nie oznacza, że ten cholesterol od razu trafia do naszej krwi. Jak wspomniałem, on jest wbudowany w lipoproteiny i to te lipoproteiny LDL, czyli o niskiej gęstości, uznawane są za te, które przyczyniają się do powstawania chorób serca, miażdżycy. Okazuje się, że cholesterol sam w sobie zawarty ma nieduży wpływ na zwiększenie LDL, o którym wspomniałem. Dużo większe znaczenie mają nasycone kwasy tłuszczowe, które występują w największej ilości w tłustych mięsach, na przykład w bekonie, który często podawany jest z jajkami. Usłyszałem kiedyś, że kury zielononóżki nie mają cholesterolu. To by było wbrew biologii, ponieważ cholesterol musi się znajdować dla nowo rozwijającego się zarodka. To on jest składnikiem rozwijających się błon komórkowych oraz jest niezbędny do tworzenia niektórych hormonów. Zielononóżki mają trochę mniej cholesterolu, ale to nie jest tak duża istotna różnica.
Są zalecenia, które mówią, że powinniśmy spożywać do 7 jaj tygodniowo. Nie ma rozgraniczenia na ilość kalorii, którą spożywamy. Kiedy spożywamy 1500 kalorii, to jakby inaczej powinno się to rozkładać niż w diecie, która ma 3000 kalorii, zgodzicie się. No i to ograniczenie zrobiono do 7 jaj, bez względu na kaloryczność. Dla jednych może wydawać się to dużo, dla innych bardzo mało, na przykład dla osób, które zwiększają swoją masę mięśniową. Ale pamiętajmy, że na przykład jak komponujemy posiłek, to zamiast dać 5 jajek do posiłku, możemy na przykład dać 2 czy 3 i uzupełnić go innymi składnikami, na przykład dodać suszone pomidory, które są też kaloryczne. Ilość białka u osób trenujących siłowo amatorsko jest zbyt duża do zapotrzebowania, więc nie potrzeba nam aż tak dużo jajek. Możemy to ograniczyć, a jednocześnie mieć tę pożądaną kaloryczność i zachować zdrowie. Ciekawe jest również to, że według statystyk mężczyźni jedzą 4,5 jajka tygodniowo, a kobiety 3. Więc jeśli chodzi o kobiety, to jest 2 razy mniej niż ta rekomendowana ilość. Tutaj mówimy o zdrowych osobach. Osoby z cukrzycą powinny te jajka ograniczyć jeszcze bardziej. Gdyby były jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, bo może nie wszystko powiedziałem, czego się spodziewaliście w filmie. Ja się zabieram za ich czytanie.